Cześć! Witajcie na moim kanale. A w dzisiejszym materiale usłyszycie moją opinię na temat inteligentnej lampki biurkowej Xiaomi Mi Desk Lamp. Urządzenie to nazywam inteligentną, ponieważ wszystkie urządzenia prezentowane na moim kanale łączą się z siecią. Czyli można sterować nimi z każdego miejsca na Ziemi, jeżeli mamy dostęp do sieci globalnej. Xiaomi Mi Desk Lamp wygląda bardzo nowocześnie i minimalistycznie. Można powiedzieć, że wygląda bardzo oryginalnie. Lampka ta występuje tylko w kolorze białym, a odcień jej jest gładki i półmatowy. Moim zdaniem uroku dodaje czerwony przewód łączący trzon lampki z przegubem. Jak podaje producent, lampka ta została zaprojektowana w taki sposób, aby zredukować migotanie światła. Można również dostosować jasność i temperaturę barwową. Zakres tej temperatury barwowej jest od dwóch tysięcy siedmiuset do sześciu i pół tysiąca kelwinów. Życie panela ledowego jest przewidziane na dwadzieścia pięć tysięcy godzin. Moc jego oscyluje dokładnie o wartości sześć i trzy dziesiątych wata, a jej maksymalna jasność wynosi aż trzysta osiemdziesiąt lumenów. Żywotność w cyklach włącz i wyłącz jest przewidziana na dwanaście i pół tysiąca razy. Lampka ta posiada łączność bezprzewodową w paśmie dwa i cztery dziesiąte gigaherca. Xiaomi Mi Desk Lamp, kupiona w europejskiej dystrybucji, nie posiada dodatkowej regionalizacji. Mam na myśli, że będzie działać na każdym regionie w aplikacji Mi Home, jeżeli takowa jest dostępna. Zobaczcie na przebitkach, jaka jest dbałość o szczegóły. Wszystkie elementy urządzenia są na najwyższym poziomie. W aplikacji Mi Home jest mnóstwo ustawień automatyzacji. Jeżeli szukacie lampki biurkowej z większą ilością opcji niż włącz i wyłącz, to urządzenie spełni Wasze wymagania.
Ja osobiście używam lampki Xiaomi w dużej liczbie trybów. Chcę do tego dodać, że w ciągu doby barwa zmienia mi się parę razy. Mam na myśli, że od dziewiętnastej do dwudziestej trzydzieści jest włączona na maksymalną jasność. Lecz po tej godzinie do dwudziestej pierwszej trzydzieści zmienia barwę i jasność do trzydziestu procent. Lecz od dwudziestej pierwszej trzydzieści do dwudziestej drugiej, jak i od rana do pewnej godziny, lampka działa na najniższej jasności. Wymiary lampki widzicie teraz na ekranie. A Ciebie, jeżeli interesuje tani, inteligentny dom od firmy Xiaomi, jak i nie tylko, to sprawdź moje inne filmy na kanale. I nie zapomnij zostawić subskrypcji i łapki w górę. Do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!